Nasza współpraca z Rafałem zaczęła się kilka miesięcy temu. Od tego, że dostaliśmy informację wspólną, że połączymy oddział TNT i FedEx pod wspólnym dachem.
Dzwoniliśmy się ze sobą, umówiliśmy się na krótkie spotkanie i praca się zaczęła tak naprawdę bardzo intensywnie, bo czasu nie było za dużo.
Dokładnie. Czasu nie było za dużo, ale była to jak najbardziej efektywna i przyjemna kooperacja.
Kluczem było to, żeśmy rozumieli wspólne cele. Dobra rada dla innych?
Być otwarty na zmiany.
Tak, nie rywalizować i iść do przodu.
Dzisiaj pierwszy dzień pod wspólnym dachem zamieszkaliśmy z kolegami z TNT. Mamy nadzieję, że ta współpraca będzie owocna w świecie kurierskim. Pod względem również obsługi klientów, że będziemy mogli te usługi świadczyć na najwyższym poziomie. Mam nadzieję również też, że nasi koledzy będą się dobrze czuli razem z nami. Dołożymy wszelkich starań, aby czuli się tu dobrze i żebyśmy tworzyli jedną wielką, wspólną fedeksowską w przyszłości rodzinę.
Mi bardzo podoba się atmosfera w naszej firmie. Bardzo fajni ludzie tu pracują i wszyscy sobie pomagają. Spotykamy się też prywatnie. Mam nadzieję, że też z kurierami TNT będzie podobnie. Sprawiają bardzo sympatyczne wrażenie i mamy nadzieję, że my też.
No jest to dla mnie duża szansa jako koordynatora, żeby rozwijać się w przyszłości oraz no, żeby poszerzyć swoje horyzonty. Tak? Jest to nowy magazyn, dużo, dużo większy aniżeli magazyn, na którym Gorzów stacjonował.
Teraz każdy kurier ma już swoją rampę, nie musimy czekać, odjeżdżać, jak ktoś się załaduje. Także to na pewno przyspieszy nam wyjazd, no i potem mamy więcej miejsca, czasu na rejonie, żeby zająć się klientem, <laughs> rozwozem przesyłek.
Gorzów jest pierwszą połączoną stacją FedEx i TNT w Polsce. Stacją, którą dedykowaliśmy dla naszych wspólnych operacji. Bardzo dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym w jej stworzenie, w jej zaplanowanie, w budowanie. Życzę wszystkim pracownikom, którzy tutaj będą pracowali, samych sukcesów, ponieważ miejsce jest świetne, fenomenalnie położone w okolicy węzła autostradowego. Jest to krok milowy dla integracji FedEx oraz TNT na rynku polskim. To nowe biuro daje nam nieograniczone możliwości i wierzę, że z nich po prostu skorzystamy.